Dobra, ja jestem z powrotem, ale chciałem powiedzieć, że wszystkie moje rzeczy, oprócz desek, po prostu wyparowały, ponieważ macie pięć minut na to, dokładnie pięć minut takich realnych, żywych, żeby te przedmioty odzyskać. Ja dlatego szukałem około pięciu trzydzieści i dlatego mi połowa tych przedmiotów po prostu zniknęła. E, I powiem wam szczerze, jedno. Kurde! I drugie, że trzeba znowu poszukać. Kurczak mi wszedł do domu. Ogólnie jest fajna jazda. Oj. Kurczak, co ja mam z tobą zrobić, co? No cóż, najpierw zakopiemy tamto wejście. W pierwszym odcinku miałem opowiadać trochę więcej, ale, ale się nie udało. Nie mówcie mi, że już się noc robi. No dobra, tak więc. Dużo wam w tym odcinku nie powiedziałem, ale komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i oglądajcie moje dalsze odcinki. Jak przetrwać w Minecrafcie jeden osiem. Na razie.